Miejsce to zostało pozostawione z dnia na dzień i da mi się jakoś tutaj wejść. Patrzmy na te sprężyny tutaj. Cześć bardzo. Znowu to Urbex Misja i Krzysiek po tej stronie. Witam Was na terenie opuszczonej żwirowni w Roszkowicach. Terenie niezwykle kontrowersyjnym, bo przez kilka lat działała tutaj nielegalna żwirownia, która została zamknięta dopiero w 2015 roku. Jeszcze niedawno były tutaj kutry i łódki, a dzisiaj, no z tego co widzę, zostały one stąd zutylizowane, że tak powiem, ale zachował się pełny tutaj ciąg maszyn do przerobu kruszcu, który widzicie tu przed sobą. Czemu ta żwirownia była nielegalna? Ogólnie no, nie było pozwolenia. Poza tym pracownicy byli zatrudniani na czarno. Nic nie było w ogóle zrobione tak, jak powinno być. A dodajmy do tego, że tu, może je zobaczycie, o tam w oddali są wały przeciwpowodziowe. I produkcją tego kruszcu, podczas produkcji tego kruszcu zostały te wały naruszone, co no, jest dość srogim przestępstwem i niestety naraziło to mieszkańców na niebezpieczeństwo w przypadku, gdyby wielka woda nadeszła. Ale zbliżmy się tutaj do maszyn. <clears throat> No to już jest końcówka tego ciągu, potem sobie przejdziemy do początku. No widzimy, jest to wszystko naruszone już zębem czasu, ale machinerii jeszcze trochę zostało. Maszynerii, nie machinerii. Zobaczmy. Ciężko się tutaj porusza trochę. O. Nawet widzimy, że kruszcu trochę zostało. Jak potem przejdziemy sobie na początek tego ciągu, to tutaj pokażę Wam, ile kruszcu jeszcze zostało na samym początku. Ale teraz powoli będziemy zbliżać się do tych budynków tam. Zobaczymy, czy coś w nich. A tutaj wita nas grad śmieci. Mnóstwo śmieci. Jakieś krzesełka, część tylnej kanapy. Przy okazji może znajdziemy coś tutaj, co kiedyś należało do tej żwirowni. No chyba nic. Zobaczmy, jak jest z wejściem tutaj. Tu chyba ktoś sobie nawet robił grilla. Czy jest sens tam wchodzić? Zobaczmy. Może mi się uda wejść. Jest przejście pomiędzy tymi. No to zobaczmy, czy uda mi się jakoś tutaj wejść. O, wejść mi się udało, ale podłoga tutaj jest w fatalnym stanie. O.
Zobaczymy, mam nadzieję, że ta blacha wytrzyma moje chodzenie. Tutaj chodzę bardzo powoli. No i tu już przejścia nie ma. To już był tylko okienko, ale bardzo ładny widok. Podejdźmy na cementownię. Żwirownię. No i tak to wygląda. Jakaś jeszcze bukłak. Nie wiem, czy to jest bukłak. Powiedzmy, że to jest bukłak 5-litrowy albo większy na wodę. No i tutaj tak to wygląda. Okna pozasłaniane. A ja sobie teraz wyjdę i spróbuję dostać się do części drugiej tego budynku. Chcemy z drugiej części zachować czystość. I to chyba były toalety, a raczej o, beton. To, co po niej zostało. Zostały się kontakty. Sufit się tu już sypie. Jak sami widzicie, rozwalone kafelki. I kibelek. Och. Może lepiej nie, ale to chyba jest ziemia. Zobaczmy, co było w drugiej kabinie. W drugiej kabinie też kibelek. No i tak to wygląda. Zachować czystość. No raczej to już zachowana nie jest. No i pierwszy raz widzę tutaj podłogę nie drewnianą, tylko betonową. No i znowu piękny widok stąd na żwirownię. A wszystko to, co mogliście tutaj zobaczyć, stało właśnie na takiej przyczepie jak tamte maszyny, ale chcę zobaczyć tam, gdzie... No faktycznie tutaj jest całe wybetonowane. Zastanawiam się, czy to w ogóle wytrzymało transport. Tu zbiornik z wodą. No i wszechogarniający syf. Tak więc wyszliśmy i kierujemy się w kierunku maszyn. A dokładniej początku tego, się do miejsca, gdzie rozpoczynała się praca tego urządzenia. Może przejdziemy pod tą taśmą. Będziemy też na takich drewnianych platformach to stoi. No i tu widzimy początek. To, o czym wam mówiłem. Ile tu jeszcze kruszywa się znajduje. Tak jakby praca została pozostawiona. Miejsce to zostało pozostawione z dnia na dzień i tak zapewne było. Widzę, korków też już nie ma. Ja trochę oddalę. Tak to wyglądało. I tak wygląda całe to miejsce. Zbiornik, być może na paliwo. Zobaczmy to, jak pękła ta rura tu, w tym momencie, w tym miejscu. No praktycznie, gdyby ktoś chciał naprawiać te elementy, tą maszynę, to już nie ma sensu tu, ale tu widać jeden z elementów rolek.
Ma te sprężyny tutaj na nitowanie czy ośrubunek tego. Akurat wszystko to jest porządnie, porządnie zrobione i też dlatego wytrzymuję. Ale cały czas czuję tu, im bliżej jestem tego, zapach oleju. Idziemy dalej. Jeśli dobrze się przyjrzymy, to nawet widać te gumy założone na taśmę, jeszcze się ostały.